Hej, witam. Właśnie zacząłem odkrywać pryzmę kiszonki z żyta. No i jak widać, wszystko ładnie się zakisiło. Żyto jest materiałem, który z materiałów zielonych, który najlepiej według mnie się zakisza. Tu nie trzeba dużo. Jedyne co wystarczy, to dobrze ubić, dobra folia, żadnych dodatków, nic nie potrzeba, chociaż niektórzy solą, cukrują. I co jeszcze do tego? Ziemia. Ziemia jest najważniejsza. Musi być przykryte ziemią, to wszystko musi ładnie usiąść. Tak jak widać, zero odpadu, nic, zero. Widziałem też na internecie rolników, którzy dali folię, ziemią nie przykryli, a później marudzili, że im się żyto psuje. No niestety, jak zrobisz to dobrze, to nie ma takiej możliwości. No niestety, nie ma. Zawsze wychodzi, przez tyle lat zawsze mi to wychodziło. Dzięki.